Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam sześć najlepszych ćwiczeń, które skutecznie wzmocnią Wasze pośladki. Ćwiczenia te nie tylko poprawią wygląd pośladków, ale także pomogą wzmocnić inne mięśnie, takie jak uda i łydki. Dzięki tym ćwiczeniom poprawi się także stabilizacja i równowaga ciała. Zobaczycie, jak w prosty i efektywny sposób wzmocnić swoje pośladki i poprawić sylwetkę. Zaczynamy! Pierwsze. Hip thrust to ćwiczenie, które skutecznie wzmacnia pośladki oraz uda. Polega na unoszeniu miednicy, podpierając się o ławkę lub step w pozycji leżącej na plecach. Ćwiczenie to jest bardzo efektywne w budowaniu mięśni pośladków i wzmacnianiu ich, a także poprawianiu stabilizacji i równowagi ciała. Można stopniowo zwiększać obciążenie, na przykład poprzez dodawanie hantli lub sztangi. Drugie. Przysiady to jedno z najskuteczniejszych ćwiczeń na pośladki. Polegają na unoszeniu i opuszczaniu ciała w pozycji stojącej, trzymając równowagę na nogach i uginając nogi w kolanach. Ćwiczenie to angażuje nie tylko pośladki, ale również uda, łydki i inne mięśnie nóg. Można je wykonywać z różnymi modyfikacjami, na przykład z hantlami, sztangami lub bez obciążenia. Przysiady to skuteczne ćwiczenie na budowanie masy mięśniowej i wzmacnianie pośladków. Trzecie. Martwy angażuje mięśnie dwugłowe ud oraz pośladki w większym stopniu. Jest to przede wszystkim świetna alternatywa dla klasycznego ciągu. Sprawdzi się również jako metoda rozciągania tylnej taśmy. Dzięki utrzymywaniu prawie prostych nóg, mocno rozciągamy mięśnie oraz ścięgna. Przekłada się to na zwiększenie zakresu ruchu w klasycznym martwym ciągu. Budowania masy mięśniowej oraz siły pośladków. Czwarte. Unoszenie nogi w podporze to doskonałe ćwiczenie wzmacniające mięśnie core oraz pośladki. Napinając pośladek w końcowej fazie ćwiczenia świetnie poczujemy pracę mięśnia pośladkowego wielkiego. Wykorzystanie dodatkowo gumy potęguje pracę mięśni pośladków i dodatkowo utrudnia ćwiczenie. Piąte. Przysiad bułgarski to ćwiczenie unilateralne, czyli najprościej mówiąc jednostronne, gdzie pracę wykonuje raz jedna, raz druga noga. Uwzględnienie go w planie treningowym pozwoli nie tylko rozwinąć dolne partie mięśniowe, ale także popracować nad stabilizacją czy wyrównać dysproporcje między prawą a lewą kończyną. Przysiad w wersji bułgarskiej w głównej mierze skupia się na mięśniu czworogłowym uda, pośladkowym wielkim, średnim i małym, a także mięśniach z grupy kulszowo-goleniowej, czyli dwugłowym uda, półścięgnistym oraz półbłoniastym. Szóste. Wchodzenie na podwyższenie jest to dość ciekawa odmiana przysiadu, gdyż przekłada się także na inne ruchy funkcjonalne, ale i nie męczy ciała tak bardzo jak przysiad w pozycji wykroku. Jest to dobre ćwiczenie dla osób początkujących, aby opanowały one podstawowe wzorce ruchowe. Co więcej, ćwiczenie to poprawia mobilność w zgięciu bioder, koordynację ruchową oraz siłę nóg. Mimo to, osoby zaawansowane winny dodać także to ćwiczenie jedne do dwie razy w tygodniu, jako ćwiczenie uzupełniające, bardzo dobrze rozwija pośladki.